Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Problem oślepiania kierowcy w nocy jest na tyle poważny, że zwraca się na niego uwagę w przepisach ruchu drogowego. Przepisy opisują działania, jakie powinien podjąć kierowca w przypadku oślepienia światłem reflektorów nadjeżdżających samochodów. Powiemy Ci, w jaki sposób okulary antyrefleksyjne pomagają uniknąć oślepienia nie tylko w ciemności, ale także w ciągu dnia. Czym jest polaryzacja światła? Pierwsze znane eksperymenty dotyczące polaryzacji światła pochodzą z tysiąc sześćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Promienie świetlne, które widzimy, są falami elektromagnetycznymi o określonej długości fali. Kiedy fala elektromagnetyczna rozchodzi się, wektor natężenia pola elektrycznego E i wektor indukcji magnetycznej B oscylują w niej. Oba wektory są zawsze do siebie prostopadłe i leżą w płaszczyźnie prostopadłej do kierunku rozchodzenia się fali. Jeśli oscylacje wektora E występują w tej samej płaszczyźnie, mówi się, że światło jest spolaryzowane płaszczyznowo. To właśnie uporządkowanie fluktuacji wektora natężenia pola elektrycznego fali świetlnej podczas przechodzenia światła przez niektóre substancje, przy załamaniu lub przy odbiciu strumienia świetlnego nazywane jest zjawiskiem polaryzacji światła. Jak można się już domyślić, takie zjawisko fizyczne jest niemożliwe bez polaryzatora, substancji, po przejściu przez którą światło naturalne zamienia się w światło spolaryzowane. Mamy nadzieję, że to uproszczone wyjaśnienie przybliży Ci to zjawisko fizyczne. Jak działają szkła antyfosforowe? Szczególną cechą tego typu okularów jest obecność soczewek polaryzacyjnych. Jeśli mówimy o praktycznej stronie tego zagadnienia, użyteczny efekt dla kierowcy z takich soczewek ma na celu odcięcie odblasków. Dlatego też specjalna powłoka jest często nazywana antyrefleksyjną. Zmniejszenie wpływu odblasków na siatkówkę zwiększa ostrość widzenia, czułość i poprawia wyrazistość obrazu widzianego przez kierowcę. Filtr antyrefleksyjny chroni oczy przed odblaskami deski rozdzielczej na przedniej szybie przy słonecznej pogodzie, odblaskami od mokrego asfaltu, grą światła słonecznego na zaśnieżonych powierzchniach, odbitym światłem słonecznym od każdej jasnej powierzchni odblaski z nadjeżdżających reflektorów. Ludzki narząd wzroku posiada naturalną obronę przed jasnym światłem słonecznym i olśnieniem. Mrużenie oczu. Długotrwałe przebywanie w tym stanie prowadzi jednak do szybkiego zmęczenia oczu a reakcja ochronna nie zawsze nadąża za pojawiającymi się bodźcami. Różnice w stosunku do zwykłych okularów przeciwsłonecznych. Nie wszystkie przyciemniane okulary mają efekt polaryzacyjny. W prostych modelach instalowane są jedynie filtry światła, które przyciemniają obraz, tłumiąc w ten sposób negatywny wpływ jasnego światła słonecznego. Działanie bodźca jest zmniejszone, ale wraz z tym znika i nasycenie kolorów wszystkich oświetlonych obiektów. Używanie takich okularów przez kierowców w ciemności nie jest bezpieczne. Okulary antyrefleksyjne odciążają oczy kierowcy, ale nie należy pokładać w nich zbyt dużych nadziei. Na przykład okulary antyrefleksyjne są nieskuteczne, gdy są wystawione na bezpośrednie działanie promieni słonecznych i nie ma powierzchni odbijających światło. Jak wybrać okulary antyrefleksyjne? Na co należy zwrócić uwagę przy wyborze okularów antyrefleksyjnych? Model okularów powinien być wygodny, aby nie powodować niepotrzebnego dyskomfortu podczas jazdy. Ramka boczna powinna być jak najcieńsza, a mocowanie zaczepu jak najwyższe. Taka konstrukcja nie będzie zakłócać widzenia peryferyjnego, co jest niezwykle ważne dla kierowców. Obecność filtra polaryzacyjnego. Obecność filtra U V. Jak wiadomo, wpływ promieniowania ultrafioletowego ma negatywny wpływ na oczy, więc obecność filtra U V jest również ważna. Co dziwne, ale nie wszystkie te soczewki to soczewki polaryzacyjne, które mają żółty lub brązowy odcień. Na rynku można spotkać wiele podróbek, które nie mają deklarowanego efektu. Okularów antyrefleksyjnych dla kierowców nie należy mylić ze zwykłymi okularami z żółtym filtrem światła. Żółte soczewki odcinają niebieską część widma wiązki światła. To właśnie niebieskawa poświata najbardziej negatywnie wpływa na odbierający światło pigment w siatkówce, rodopsynę. Takie okulary do pewnego stopnia chronią oczy kierowcy przed światłami nadjeżdżających samochodów, ale nie zwalczają odblasków i odbić. Jak sprawdzić obecność filtra U V i soczewki polaryzacyjnej? Obecność efektu polaryzacji można sprawdzić przy zakupie pary okularów. Aby to zrobić, wystarczy skrzyżować dwie pary okularów pod kątem prostym. W tej pozycji prawdziwe okulary antyrefleksyjne powinny przepuszczać minimalną ilość promieni świetlnych. Ta metoda testowa jest zalecana przez producentów okularów przeciwodblaskowych dla kierowców, ale jak widać na filmie, można również przyłożyć okulary do ekranu L C D, aby to sprawdzić. Po obróceniu soczewki o dziewięćdziesiąt do ekranu obraz powinien się przyciemnić. Nie trzeba zwracać szczególnej uwagi na kolor soczewki, ponieważ efekt polaryzacji może występować w soczewkach żółtych, brązowych lub szarych. Aby określić specjalną powłokę chroniącą oczy przed promieniowaniem ultrafioletowym, Potrzebna będzie latarka ultrafioletowa lub kieszonkowa, ultrafioletowa dioda L E D do sprawdzania autentyczności banknotów. Potrzebna będzie również dowolna powłoka zawierająca fosfor, substancję, która świeci pod wpływem światła ultrafioletowego. Aby to sprawdzić, wystarczy świecić na powłokę luminescencyjną przez soczewkę okularów. Jeśli nie ma blasku, oznacza to, że soczewki mają filtrów chroniący oczy. Który model wybrać? Uznanym liderem na rynku soczewek polaryzacyjnych jest firma Polarized, dlatego w pierwszej kolejności polecamy zwrócić uwagę na produkty tej firmy. Jednocześnie warto zwrócić uwagę na autentyczność produktów, aby nie kupić podróbki ze zwykłym żółtym filtrem. Skoro wiesz już, jak sprawdzić obecność filtrów polaryzacyjnych i U V w dowolnym modelu okularów, możesz wybierać spośród innych marek dostępnych na rynku, takich jak Kanewin, Bosch, Sideli, Bencei, Babylon, Polarit, a WordPress Komentar Hello World.